Bardzo dobrze, ale jeszcze raz. Dzień dobry! Bardzo dobrze, ale jeszcze raz. Dzień dobry!
Na lewo, aj na desno, aj na ono isto mjesto. Nik na lewo, nik na desno, već na isto mjesto. Nik na lewo, nik na desno, već na isto mjesto.
Super!
Wiemy więc za wszystkie alfabety i języki świata.
Dzień dobry po japońsku to konnichiwa. Konnichiwa.
To 您好。Proszę powtórzyć, 您好。您好。
Smakuje? Не, ну что гэта такое, бабуля, бульба? Гэта ўжо зусім не модна і не смачна.
Бабуля, дзядуля, цёця, дзядзя, глядзіце сюды. Бачылі? Чыпсы называется. Так сама, те ж самыя земнякі, але са смакам.
Specyficznie dla Kanady są lodowce, rzeki, jeziora, wielkie góry, gęste lasy, piękne wodospady i ekspansywne równiny.
A ja po prostu ją nie znam.
Państwa, tak jak powiedział przyjaciel, na początku Pan Bóg stworzył niebo i ziemię, ale ziemia była pusta i nudna i Pan Bóg się smucił. Więc postanowił stworzyć narody. Stworzył wszystkie narody, ale narody mieszkały odrębnie i było smutno i Pan Bóg się smucił. Więc postanowił Pan Bóg stworzyć Cieszyn. I od tej pory w sierpniu każdego roku reprezentanci wszystkich narodów przyjeżdżają do Cieszyna, żeby się cieszyć.
Беларусь, нашу милую маму, треба в розных краях побывать.
Cześć po koreańsku to 안녕.
안녕.
Jeszcze raz, 안녕.
안녕.